Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Deluxe Ski Jump 4. Jesteśmy na skoczni w Kuusamo. HS jest umiejscowiony na 142 metrze. Rozpoczyna Maciej Kot kwalifikacje. To tak mogliście. Zobaczymy, jak ten pierwszy skok pójdzie. O Jezu, już widzę, jak krew z nosa. Słabo, z 96 metrów. Noty przyzwoite, ale to jest za krótko. Andreas Kofler jako drugi. No i ten skok Koflerowi wyszedł. Daleko, ponad 130 metrów, 133 dokładnie. No i nota 140-punktowa to jest już spokojna głowa dla niego. Będzie wysoko w kwalifikacjach. Stefan Kula. Także nie najgorsze wyjście z progu. Ciągnął ten skok jak mógł najdalej i wyciągnął 127 metrów. Noty też nie najgorsze i jest drugie miejsce. Denis Korniłow, pierwszy z Rosjaninów. Jeden z dwóch, można powiedzieć. No, taki skok. Wydawało się, że będzie dalej, ale trzecie miejsce jest. Michael Hayböck. No jest z tyłu, to nie są warunki dla mistrza świata juniorów. No ale jakoś tu ucięło, widzę. Drugie miejsce, 126,5. I drugie miejsce za Koflerem. Thomas Diethart. W klasyfikacji spada generalnie, widać to. No i teraz tylko 118,5 to jest piąte miejsce, przedostatni. Niedobrze zaczął się dla niego ten weekend w Kuusamo. Jakub Janda. Janda będzie daleko. Pięknie się położył na narty. 134. Prowadzenie. Kofler już nie prowadzi. Teraz Anders Jakobsen. Też jeden chyba z dwóch Norwegów, których będziemy dzisiaj widzieć. No i... No nie najgorzej. Choć myślałem, że on skoczy dalej. Piąte miejsce to jest tylko Taku Takeuchi. No Japończycy odbijają się od dna, można powiedzieć, nareszcie, bo... No Takeuchi też pięknie się położył na narty w drugiej fazie i to pozwoliło mu skoczyć na trzecie miejsce z notą 139,6 za Jandą i Koflerem. Jurij Tepeš. No, ciężko powiedzieć, na co stać tego Słoweńca. On ma większe aspiracje niż walka w drugiej albo trzeciej dziesiątce. No to jest na szóste miejsce, więc bardzo słaby skok. I uwaga, Robert Kranjec.
Kolejny Słoweniec, którego zabrakło w składzie do Falun, no więc... No i to nie jest dobry skok. To jest 9. miejsce, to jest, można powiedzieć, jedno z gorszych, jakie Kranjec miał w tym sezonie. Jan Ziobro. Trzeci z Polaków. I... No będzie słabo, słabo, 9. dopiero, no. Nie wiem, co się dzieje, ale być może no wieje z tyłu, jest problem. Jarkko Mette, pierwszy z zawodników, z skoczków Finlandii. No i skoczył tak średnio. 9. Każdy teraz zajmuje 9. pozycję. 122,5. Daiki Ito, drugi z Japończyków. Tak średnio, był już nawet chyba w dziesiątce, ale spadł. No ten skok dobry, ale noty mogą być niskie, tak? Za to lądowanie niezbyt piękne. Czwarte miejsce póki co za Takeuchim. Anders Bardal, ostatni z Norwegów. No i chyba słaby sezon dla Bardala. Niestety nie ma go w czołówce tak jakby chciał. No ten skok lepszy od Jakobsena, ale tylko na szóste miejsce póki co. O 0,3 przed Stefanem Hulą, więc nie ma szału. Jan Matura, drugi z Czechów. No skacze średnio, na swoim poziomie można powiedzieć. No Jan zaskoczył pięknie, ale on także stylowo pięknie. Drugie miejsce, no naprawdę bardzo dobrze Czesi zaczęli ten swój dzisiejszy dzień. Noriaki Kasai, zwycięzca poprzedniego konkursu. Ostatnio ciągle na podium Noriaki, więc no tu nie będzie inaczej, tu także będzie wysoko. Póki co prowadzenie. No Noriaki naprawdę bije się do drzwi teraz. Sebastian Colloredo. No Włosi naprawdę zaskakują w tym sezonie. Skaczą bardzo równo. No a Colloredo właśnie teraz obejmie chyba prowadzenie. Bardzo wysokie noty, wysoka nota za skok 147,3. O 2,2 przed Noriakim Kasai. Anssi Koivuranta. Drugi ze skoczków Finlandii. I będzie daleko. Będzie bardzo, ale to bardzo daleko będzie prowadzenie, no. Naprawdę zaczęły się dalekie skoki. 0,2 przed Colloredo. Ale nareszcie zaczęły się skoki, które chcemy oglądać. Bardzo dalekie. Roman Koudelka, no też były lider Pucharu Świata. Ale teraz zepsuł. Zepsuł skok, ale uciułał. Widać to niósł go tam wiatr i 12. miejsce jakoś udało się tutaj wyciułać. Na razie najgorszy z Czechów. Davide Bresadola. On jest w dziesiątce.
Włoch bardzo równo skaczący i będzie w czołówce. Szóste miejsce, no to jest czołówka, tam są naprawdę małe straty, to na jednym skoku można to wszystko zrobić. Gregor Schlierenzauer także był lider Puchar Świata i chyba spadający coraz to niżej z formą. Dokładnie. Formy już nie ma. 10. Gregor. Przed Hejbeckiem tuż tuż. No i Antonin Hajek, chyba ostatnim z Czechów. I wydawałoby się do niedawna, że chyba najsilniejszy, ale nie w tym skoku. Najgorzej z Czechów. Tym razem Antonin Hajek, 23 miejsce, czyli ostatnie, najgorzej ze wszystkich skoczków się dzisiaj spisał. Dimitri Wasiliew, ostatni z Rosjaninów. No i to jest ładny skok Wasiliewa. Także będzie się tam bił. 8. miejsce póki co. I Jernej Damian. W tej chwili można powiedzieć taki drugi skoczek ze Słowenii, ale nie w tym skoku. Choć tak pociągnął ten skok, żeby nie było tak najgorzej, choć jest 23 miejsce, to nie będzie czołówka. Wolfgang Loitzl. Także Austriak dobrze skacze, ale czy tu... Ale się przymuliło, <laughs> ale poszło. Będzie ostatni póki co, no ale to już wina mojego komputera, który czasem po prostu powie dosyć. No ale mamy jeszcze Thomasa Morgensterna, uwaga. O, taki. Myślałem, że on dalej może skoczyć, ale widać za bardzo się położył na narty. Wszystkie dziewiętnastki, czyli nie najgorzej było. Siódme miejsce, najlepszy z Austriaków, póki co. No i zostaje Peter Prevc jeszcze. Ale jej. Za bardzo się położyłem na narty Peterem. I stąd 23 miejsce, no będzie walczył z lepszym z zawodników. No i Kamil Stoch. Uwaga Kamil, niech położyć się tak na narty. Tak! To był dobry pomysł, położyć się na narty, później trochę odpuścić i 11 miejsce nie jest najgorzej. Na razie najlepszy z Polaków. I uwaga, Janne Ahonen kończy to. Kto wygra sesję kwalifikacyjną? Na pewno nie Janne Ahonen. On jest 13. Koivuranta wygrywa, więc jego rodak. Przed Colloredo i Kasajem, więc Kasaj znowu bardzo wysoko. Trzy ostatnie miejsca na rzędu Hajka, Dokota, Hajka i Loitzla. I to nam trochę tu ustosunkuje. Zobaczymy, jakie będą pary.
Dobra, już jestem i pary się nam tutaj bardzo dobrze... No, patrzmy, no większość par jest dość wyrównana, można powiedzieć. No i rozpoczynam pierwszą parę, zaczynają Bardal. No, Bardal, tylni wiatr, nie są to dla niego warunki. Ale powinien skoczyć chociaż trochę, nie. Zepsuł skok, wyjście z progu po pierwsze było bardzo złe. Wybił się z prawej nogi mocniej i później problem. Michal Hejbek. No on też nie lubi tych warunków, to nie są dla niego warunki. Ale bombnął naprawdę teraz pięknie! Hejbek, no położył się na narty, nie wiem dlaczego od właśnie sędziego z 17,5 dostał od USA, no. Może go nie lubią. 134 metry, 147 nota, ale naprawdę położył się pięknie na narty, później odprowadził trochę ten skok i teraz druga para Stefan Hula. No Stefan, nie pogniewalibyśmy się, gdyby skoczył tak samo jak przed chwilą Hejbek. No chyba nawet lepiej skoczył. Tak, prowadzenie przed Hejbekiem o 0,3. <laughs> No i Schlierenzauer ma ostry orzech do zgryzienia. Czy on jest w stanie tyle skoczyć? No tyle nie skoczy, ale będzie w czołówce także. Trzecie miejsce, no naprawdę dobry, dobry skok także Schlierenzauera. I Roman Koudelka, no. Jeżeli chce coś tutaj w tym konkursie ugrać, to musi skakać tak, jak przed chwilą skakali poprzednicy. Ale bombnął. 138,5, prowadzenie 152,3 nota. No Ahonen ma problem. No tutaj w klasyfikacji generalnej może się coś dzisiaj pozmieniać. No bo Ahonen zepsuł skok. Ciągnął ten skok jak mógł, ale piąte miejsce w tej chwili przedostatnie, tylko wyprzedza Bardala, więc Tepesz przed nami. No. Zaczyna się Tepesz, ale pociągnął ten skok. Widać było, jak położył się w pierwszej fazie na narty, później czekał na rozwój wydarzeń. Jest tuż za Schlierenzauerem o 0,1. No i teraz Daiki Ito. Dobry skok był Daiki Ito w kwalifikacjach, więc nie sądzę, żeby zepsuł tutaj także skok. I to jest daleko. Będzie drugie miejsce w tej chwili. No to jest duża przewaga nad Hulą i resztą. O 6,2 i teraz kolejna para. Anders Jakobsen rozpoczyna. No, jeden Norweg zawiódł, ale może drugi skoczy daleko.
No jest taki przyzwoity skok, powiedzmy, siódmy. Ale nie ma szału, no. Kamil Stoch nie walczy, więc Kamil musi skoczyć minimum to, co Stefan skoczył. Minimum. Ale to nie będzie daleki skok. Słabo. Także się nie będzie dzisiaj liczył. Tuż przed Ahonenem jest tylko. To nie jest dobra wiadomość. Denis Korniłow. Kolejna para już. No to jest także słaby skok. Siódme miejsce. I Taku Takeuchi z nim walczy. 10. miejsce w kwalifikacjach. No Japończycy dobrze w kwalifikacjach, czy w pierwszej serii i Takeuchi skoczy daleko Japończyków. Tak. Bardzo daleko. No będą się liczyć ci Japończycy na pewno. Trzecie miejsce. Póki co okupują drugie i trzecie miejsce. Z ogromną przewagą nad resztą. Jarkko Mette. Kolejna para. Ale nie, Jarkko Mette za mocno na narty położony i w tej chwili ostatnie miejsce dla niego. A walczy z nim Dimitri Wasiliew, więc Dimitri, no on liczy na pewno pierwszą piątkę. To jest dla niego w tej chwili główny cel, ale nie przy takich skokach. Także zepsuł, no. Nie skakało mu się tu od początku, dobrze widać to. Jan Ziobro. Kolejny, można powiedzieć, przegrany Polak. Ale może teraz będzie dobrze. Nie. To nie są takie skoki, które by na pewno dały mu walkę. Tutaj 11 z rozdziela <laughs> Ahonena i Stocha. Andreas Kofler z nim walczy, więc Andreas Kofler no naprawdę postarał się w kwalifikacjach. A teraz jak? No teraz już gorzej. Teraz będzie okupował swoje <laughs> miejsce tam, gdzie jego miejsce. 16, czyli ostatni w tej chwili. Robert Kranjec. Jak daleko, jak daleko. Kranjec. No krótko, nie jest to dobry skok. No ale walczy z nim nie kto inny jak Thomas Morgenstern, więc czołówka. No i tu będzie daleko. Ho, ho, ho. Tu o zwycięstwo się biły. 0,2 za Koudelką tylko. Niższe noty dostał od Koudelki dlatego. Ale 139,5, ale przybombał teraz Thomas Morgenstern. Naprawdę klasa sama za siebie mówi. Peter Prevc. Prevc, krótko. Przegrał. Przegrał dzisiejszy konkurs na pewno. Davide Bresadola, także czołówka, bo on jest przecież 10. w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
Ale teraz krótko naprawdę spadają ci, którzy nie mogą sobie poradzić. Thomas Diethart, on bardzo słabo w kwalifikacjach. No czy teraz skoczy lepiej? Będzie dobry skok, coś czuję. Będzie dobry skok. Jest dobry skok, to jest bardzo dobry skok, bo to jest 9. miejsce póki co. Na Austriaków jest dużo w pierwszej dziesiątce, póki co 4, a jeszcze jeden przecież został Lloyd jeszcze. Jan Matura. Też jest sporo Czechów jeszcze, więc no tak na granicy. 10. tuż za Diethartem o punkt. I teraz Jernej Damian. Także przegrał kwalifikacje sporo, bardzo sporo. Teraz, żeby coś tu odrobić, trzeba także dobrze skoczyć, ale to nie jest skok dobry. 15. miejsce, no. Na razie Stoch 13. Najlepszy z Polaków Hula 5, no. Jakub Janda z nim walczy, uwaga. To może decydować, czy drugi z Czechów dołączy do Koudelki. Tak. Ogromnie daleki skok. I trzecie miejsce dołącza do trójki. Dwóch Czechów w pierwszej trójce, no Matura 11. Maciej Kot. Uwaga, teraz będzie ważny skok Macieja. Maciej, ciągnij jeszcze ten skok, ciągnij. No i jest chyba pierwszy, jeden z lepszych skoków Macieja na tej skoczni. 15. miejsce, więc no jest tuż za jednym z Polaków, ale tuż przed drugim. I Noriaki Kasai, uwaga, tutaj trzeba się przyjrzeć temu skoczkowi. Nie, ale wygrał na pewno z Kotem. 10. w tej chwili jest z Diethartem razem. Ale to nie jest to, co Kasai tu chciał. Antoni Hajek. Uwaga. Krótko Antonin. 18 dopiero i zostaje Colloredo, a później ostatnia para i wtedy będziemy wszystko już wiedzieć. Jest dobrze, jest dobry skok. 12 miejsce póki co Colloredo. Więc nie jest najgorzej. I została ostatnia para. Wolfgang Loitzl pierwszy. Nie, nie dzisiaj. Choć, ale uciłał ten skok. Widać było, że ten skok nie powinien być tak daleki, ale 14 miejsce udało się wyciłać Anssi Koivuranta, no niby najdalej w kwalifikacjach, ale czy pierwsza seria także będzie dla niego? Nie sądzę.
Za krótko. Z Lojcem chyba jeszcze przegrał. 15 z Lojcem przegrał walkę. O 0,4 dokładnie. Czy nie, nie, nie. 0,3 przegrał. No więc to jest pierwsza seria się skończyła. Roman Koudelka przed Tomasem Morgensternem i Jakubem Jandą, więc dwóch Czechów, jeden Austriak. W dziesiątce można powiedzieć mamy czterech Austriaków, trzech Japończyków, dwóch Czechów, jednego Polaka, jednego Słoweńca. A dół okupuje trójka Kofler, Bresadola i Prevc. No i rozpoczynamy drugą serię. Rozpoczyna ją Peter Prevc, no chyba przegrany już dzisiejszego konkursu. Trzeci zawodnik klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, no i drugi skok także nie najlepszy. Ledwo co doskoczył do punktu, nawet 120 nie przekroczył, 117 tylko. Będzie dzisiaj naprawdę płakał po tym konkursie. Dawida Bresadola, kolejny chyba przegrany. Nie wiadomo co się stało dzisiaj z Bresadolą. Tak ładnie skoczył w kwalifikacjach. Później pierwsza seria zła, druga też słabiutka. Wysokie noty tylko to można powiedzieć. Daje mu jakąś nadzieję na lepsze skoki w następnych konkursach. Andreas Kofler. Kofler, no tak trzeba było w pierwszej serii skoczyć. To jeszcze można było coś tutaj walczyć. Pierwszy póki co. Dużą przewagą nad Bresadolem Prevcem. Jarko Mette. No też sądzę, że on myślał o czymś więcej niż o okupowaniu dołu, ale co zrobić? No teraz prowadzenie będzie miał. Nie, jednak nie, przegrał. 0,6 z Koflerem. Dimitri Wasiliew, 128 metrów, aby objąć prowadzenie. No też myślę, że zawód ogromny. On przyzwyczaił nas już, że naprawdę on był... Huhu, właśnie. On tak skacze w każdym konkursie. Tu miał chyba jakiś, nie wiem, dyskomfort. I teraz prowadzenie. No może na dłużej trochę zostanie na tym prowadzeniu Bardal. Wydawało się, że to on będzie ostatni, ale jednak nie. Zawsze znajdzie się kilku jeszcze słabych. A teraz skacze Bardal daleko. 136, drugie miejsce. Janne Ahonen. To też jest ogromna niespodzianka, że on na 24 miejscu. Ja myślę, że w czołówce się tam nic nie pozmienia. Teraz Ahonen skoczy swoje, no, czyli bardzo daleko. Ale drugi przegrywał 0,6 z Wasiliewem. Skok Wasiliewa jednak bardzo daleki, 138,5. I Robert Kranjec.
No i jak daleko Robert? Uwaga. No prowadzenie ma. To już była większa przewaga i Wasiliew już tutaj nie wyprzedzi nikogo chyba. Jernej Damian, 22. Kolejny zawodnik z dziesiątki. To pokazuje, jak loteryjny jest konkurs właśnie w Kuusamo. No i tutaj trochę awansuje ludzi, widzę, bo również Damian skoczył słabo w drugiej serii. Antonin Hajek, 21 miejsce, także zawodnik z dziesiątki, Puchar Świata. Jeszcze był lider, ho, ho, Puchar Świata, a teraz no, skoczył pięknie, ostatnie miejsce już pewne. Więc awansują. Kilku zawodników, co skakali, awansują o miejsce wyżej. Jan Ziobro. To jest takie miejsce dla niego. No i teraz prowadzenie. Chociaż awansuje może troszkę. Maciej Kot. No to jest dobry wynik dla niego. On nie mógłby to utrzymał, ale... O, jeszcze może trochę awansować. Maciej, ładnie, ale drugi. 70. Ziobro przegrał jednak. Kamil Stoch. No, to jest na pewno nie miejsce dla niego. 18 miejsce to jest, można powiedzieć, przegrana u niego. No i spadnie jeszcze troszkę. Siódmy póki co, więc za Ahonenem traci znowu do Ahonena. Ale dwóch Polaków na razie w czołówce. Anders Jakobsen teraz skakał. Także nie obejmie prowadzenia. Najwyżej trzeci jest. Cały czas Janek Ziobro przed Maciejem Kotem. Denis Korniłow, 16 miejsce. Bardzo dobre miejsce dla Korniłowa. Ale czy on je utrzyma? Utrzyma, spokojnie. Skoczył 134 metry, 279,2 nota. No i została 15 już tylko. Anssi Koivuranta. Wygrał kwalifikację niestety w pierwszej serii. Nie skoczył szałowo. Teraz także chyba nie będzie takiego dalekiego skoku, na jaki by liczył, ale drugie miejsce nie, czwarte dopiero. Czyli noty niższe dostał jeszcze niż w pierwszym skoku. No i Wolfgang Loitz. Także mu nie wyszedł skok w pierwszej serii. A teraz już wyjdzie. To widać. To widać już po wyjściu z progu. 137 metrów. Spokojnie obejmie prowadzenie jeszcze oczywiście lak. Dobrze, że nie, że dopiero przy lądowaniu. <laughs> Bo jak minął zieloną linię, więc dobrze. No i Loitz teraz powinien trochę prowadzić, bo tutaj nie było dużych przewag. Jan Matura.
Matura nie skoczył tyle, może na trzecie miejsce, na drugie. O 1/10 przed Korniłowem. Sebastian Colloredo, no drugi w kwalifikacjach, 12 po pierwszej serii. Ale teraz no na poziomie, no nie za bardzo, będzie 21, 22, tak będzie. Thomas Diethart, no także zadziwiająco dobrze skoczył w pierwszej serii i także w kwalifikacjach. No i ten skok też wcale, wcale nie najgorszy, bo drugie miejsce póki co, tylko za swoim rodakiem Wolfgangiem Loitzlem. No i Noriaki Kasai, zawodnik, skoczek, który w ostatnich chyba dwóch konkursach zajmował odpowiednio trzecie i pierwsze miejsce, ale dzisiaj pierwsza seria zepsuta, no druga też nie najlepsza. No i nie będzie go tak w czołówce, jakby chciał. Ale teraz Jurij Tepeš. Chyba najlepszy ze Słoweńców w dzisiejszym konkursie, ale czy będzie najlepszym ze Słoweńców, to okaże się po tym skoku i chyba będzie. Drugi. Tak, drugi tylko za Loitzlem. No, który naprawdę awans będzie miał spory. Gregor Schlierenzauer teraz. Czy zepsuje, czy skoczy jeszcze dalej? To jest dobre pytanie. Ale chyba to pierwsze. Niestety spadnie dość znacznie. 12 póki co jest. I Michal Hejbek. Siódmy po pierwszej serii. I naprawdę skacze równo Hejbek w ostatnich konkursach i teraz prowadzenie 136,5, 287,9 nota, no i prowadzenie spokojne. Stefan Hula. Najlepszy z reprezentacji Polski, ale czy będzie najlepszy, to się okaże po tym skoku. No nie wiem, czy będzie najlepszy w dzisiejszym konkursie z Polaków. 13. Nie, bo Ziobro jest siódmy, a dziewiąty Kot. Później Stefan i na końcu Kamil Stoch dzisiaj z naszych. Ale jeszcze pięciu zostało, a rozpoczyna tą piątkę Taku Takeuchi. Ale zepsuł. No zepsuł. 24, więc no dał miejsce wyżej jeszcze tym innym zawodnikom, a teraz Daiki Ito. No czy jeden z Japończyków dziś chociaż będzie na podium? Wszystko zależy od Daiki Ito, który w tym skoku pokazał klasę, no. To jest skok na zwycięstwo, 4 dwudziestki jeszcze. No to zaczyna się pogrom chyba. Jakub Janda rozpoczyna tą trójkę wielkich. Oni nie mieli wcale takiej dużej przewagi, więc... Ale bombnął Jakub Janda teraz. Prowadzenie, spokojne. Thomas Morgenstern 139,5.
Nie, tyle nie skoczy dzisiaj Tomas, ale trzecie miejsce póki co jest i zobaczymy, co zrobi Roman Koudelka. On musi równie skoczyć 139,5. Nie, nie skoczy. Na pewno nie, ale będzie na podium. Trzeci. Więc wygrywa Jakub Janda konkurs przed Daiki Ito i Romanem Koudelką, więc dwóch Czechów i tak jest na podium. Morgenstern czwarty, piąty Hejbek, szósty Loitz, siódmy Tepesz, ósmy Diethart, dziewiąty Matura, dziesiąty Korniłow, więc czterech Austriaków w dziesiątce. Naprawdę dużo, dużo. A ostatnią trójkę okupuje Takeuchi, Prevc i Hajek. To by było na tyle w dzisiejszym konkursie. Jeszcze spójrzmy na klasyfikację generalną, a tutaj zaczynają się coraz większe to emocje. Janne Ahonen prowadzi w generalnej klasyfikacji przed Thomasem Morgensternem o 35 punktów. Później jest Kamil Stoch na trzecim miejscu. Loitz, który dogonił Stocha na 5 punktów. Później Peter Prevc spadający, Damian, Wasiliew, Koudelka ósmy, dziewiąty Ito i dziesiąty Schlierenzauer. Z dziesiątki wypadł zarówno Hajek i Bresadola. No, Matura, później Kasai, Koivuranta, Janda awansował dzięki temu zwycięstwu. Colloredo, Bardal, Ziobro jest 19, TP 20, później Mette 21, Kranjec, Jakobsen, Takeuchi, Diethart 25, też trochę tutaj nadrobił. Hejbek tu się pcha już do Dietharta bardzo, bardzo ostro, 3 punkty tylko już. Korniłow, później Stefan Hula i Maciej Kot wyprzedził Andreasa Koflera w tym konkursie, więc to by było na tyle. Jeżeli Wam się podobał ten konkurs, to zapraszam do oceniania i łapek w górę i do zobaczenia w kolejnych. Na razie i cześć!